Całe życie czegoś szukamy, na coś czekamy, szukamy dobrych kosmetyków skutecznych, szukamy dobrej diety, y, wspaniałych partnerów, tak, cudownych relacji. Y, Ja jako masażystka skupię się na y, skutecznych kosmetykach. To mi lepiej wychodzi, lubię rynek trochę penetrować i to, co mi pasuje, zawsze Ci podpowiem. Ja jestem zakochana w złotej masce. Złota maska jest dedykowana pod oczy i tą część pielęgnuję naszej, naszej skóry, naszej twarzy. Oczywiście kładę też na skórę, na całą twarz, tak raz w tygodniu, żeby ją trochę odmłodzić. Jest tutaj dużo złota koloidalnego, a złoto koloidalne jest aktywnym składnikiem, on bardzo głęboko przenika przez tkanki, no i pobudza, pobudza kolagen, pobudza mięśnie, pobudza wszystkie tam zaspałe już substancje, żeby one no, poruszyły się i żeby ta twarz tak wypiękniała, żeby była bardziej promienista, taka pełna blasku. No i jak jest dedykowana pod oczy, no to ten wzrok też jest taki jasny, taka przyjemna jest yy, twarz, patrząc się na siebie. Zmniejszają się zmarszczki. Yy, nawet ta skóra zaczyna być tak bardziej napięta, bardziej sprężysta, taka mocniejsza, taka odporniejsza staje się przy regularnym stosowaniu tej maski i dlatego y, te zmarszczki też tak szybko nie, nie powstają. Zmniejsza y, też ta wiotkość się y, tej skóry poprawia. No nie wisi ta skóra, ona się po prostu tak napręża, więc też zmniejsza wiotczenie się tej, tej skóry. To jest taki naturalny lifting pod, pod oczy, tak? Ta zmarszczki to jest dla mnie najważniejsze i odmładza twarz. A jak chcesz na przykład, y, idziesz na jakąś imprezę czy y, na jakieś spotkanie, y, żeby zrobić relację na takie spotkanie, y, to można położyć tą maskę na trzydzieści minut, na godzinę przed. O, wtedy ta twarz nabierze takiego blasku hmm, i takiej żywotności, takiego radosnego mm, wyglądu. No po tych trzydziestu czy tam czterdziestu minutach po prostu zmyć tą y, maskę i nałożyć już y, to, co tam zawsze sobie nakładasz. Także naprawdę jest rewelacyjna. Polecam. Ja ją też stosuję do masażu Kobido, jeżeli po prostu jest taka chęć u mojej klientki. Wszystkiego dobrego. <laughs>